Siemanko, cześć, witam. Hunt dziesięć na dziesięć i znowu, albo nie znowu, w sumie dawno nie było girta. Już kiedyś nagrałem materiał na temat girtablilu, jak to biłem, ogólnie wszelakie informacje, więc y, odsyłam do tego materiału, linka macie w opisie. I lecimy z tym materiałem, ale tutaj też jakiś wstęp jest potrzebny, więc jeżeli chodzi o sytuację marketową itemów z girta, te pancerzyki, to ona wygląda następująco. Widzicie, jak to mniej więcej się tam maluje. Pozwoliłem sobie na to, że ten czarny, czarny, w sumie czarny, brązowo-czarny pancerzyk sobie ustawić na dwadzieścia pięć. Tam cena nawet na selu była za trzydzieści jeden i myślę, że w taki poniedziałek, jak się weekly zaczyna, to te, za te trzydzieści jeden by to nawet poszło. I te trzydzieści jest naprawdę dosyć solidne i trzyma to cenę. Więc zostajemy sobie przy tym i e, tutaj jest te dwadzieścia pięć ustawione, niech będzie. E, z potencjałem na więcej, żebyście mieli oczywiście w myśli. E, girtablilu Warrior Carapax, Carapace, Carapax, może tak po prostu. cztery K each. Ja myślę, że to jest cena jak najbardziej w porządku, tutaj nie ma co kombinować. I tak to zostawiamy. Jeżeli chodzi o prejki, to za chwilę odpalę sobie Warriora i wylosuję sobie pewnie tutaj albo tutaj tego drugiego, Venerable'a. I teraz tak, czarmy. A czarmy ustawiamy następująco, czyli na Overpower ustawiam sobie Venerable'a, cyk, tego dystansowego, żeby więcej do niego damage'a wpadało, żeby on nigdzie tam nie zostawia, nie zostawał na końcu klaty. I tak sobie to klikam i Warrior wjeżdża na Overfluxa. Warrior, girtablilu, pyk, pyk. I korzystając z tego, że tutaj już jestem i ch- chcąc wydropić jak najwięcej tych e, karapaksów, no to wyrzucę sobie Guta z Blemisheda i wrzucę sobie właśnie tutaj Venerable'a, żeby jak najbardziej zmaksymalizować właśnie tego dropa. Jeszcze można byłoby w ogóle Bounty Taska Mastery trafić na tego właśnie Skorpiona i z Bounty Talismanem tutaj przyjść, ale nie, nie trafiło mi się akurat tak, ale to jest potencjał na następny materiał, żeby jeszcze bardziej to podkręcić. No i właśnie, odpalam sobie Warriora, e, Warriora tutaj na luta i tutaj za kartki, których i tak mam pod dostatkiem, więc bez problemu może taki materiał sobie właśnie nakręcić. No i mamy dwa potworki odpalone. E Q w sumie niezmienne od czasu materiału, tylko nie jest to trzeci
What the fuck is this piece of shit?
tier Elvena, tylko zerowy. I koło umiejętności wygląda w ten sposób, jest całkiem podobne do tego, co było właśnie w materiale, gdzie tłumaczyłem, o co w ogóle chodzi z tymi girta i jak ja to sobie tutaj działałem. Więc wszystko już widzieliście, wszystko jest gotowe. Lecę nagry- nagrać ten materiał, godzinkę sobie polatam i zobaczymy, jaki profit zrobię.
Zapomniałem w ogóle o czarmach. Tak teraz wydropił. O, i pierwszy karapaks właśnie już mam. Ale jeszcze są te czarmy i to też by można... A, jest marketowo. dwa K, idź, jak coś, wiadomo. Następny karapaks. Ale to będzie ciekawy materiał. Jak coś, to ja nie mam zamiaru sprzedawać tych przedmiotów, tylko bardziej sobie to zebrać i trzymać na swoją deliverkę. Tak tylko powiem. Ale no tak pod profit, jakby się chciało to sprzedać, pewnie będzie ciekawy. Następny. Ładnie, ładnie. No, czwarty. Czwarta skorupka. Piąty. Pancerzyk. I następny pancerzyk tam. Zaraz podniosę, nawet już. No, mamy następny pancerzyk, ale to już na następnym kółku. I zaraz piętnaście minut mamy. No i co? piętnaście minut za nami. Dwa Venerable, ale niestety nic nie dały. Jeden K K. No, z Guta chyba to spadło? Znaczy prey odpalony niby gut. Ale jak gut, no to musiało być to produkt. Więc akurat ten, ten pancerzyk akurat z, z guta. A reszta luta z preya. Jakoś tam pewnie platynki. Następny. Może jeszcze jakiś Magma Coat, ale z tego też jest jakiś profit. Ogólnie z, z tych przedmiotów właśnie typu Magma Coat, ingoty, platynki, z tego buduje się ten profit. Teraz jak deliverka jeszcze weszła, no to pancerzyki jeszcze bardziej go podbijają. Plus czarmy. Te skorpion czarmy oczywiście. Następny. Jeszcze jeden. I trzynasty. trzydzieści minut. I po tych trzydziestu minutach mamy dwa miliony.
siedemnasty. pięćdziesiąta minuta. Nie wiem, czy na czterdziestym, czterdziestej piątej minucie podałem, jaki był stan rzeczy, więc niech będzie ta pięćdziesiąta trzy przecinek cztery K K. dwadzieścia pancerzyków. O, jeszcze pancerzyk po sam koniec, minuta ostatnia. I ostatnia klata, bo to już godzinka pyknęła. Zbieramy to, co spadnie i na razie uciekam. No, jeszcze na odchodny jeden. Poleciał. Fantastycznie. Dobra, tyle. Można to jakoś już podsumowywać, albo jeszcze tak dać szansę, żeby jeszcze jakiś pancerzyk spadł. Mm. Pyk. No, jeszcze ostatni. O, naprawdę ostatni. I cyk. Więcej nie ma. I godzinka cztery trzysta, powiedzmy. Tam nie do końca chyba wszystko po drodze podniesione, ale tam już na pewno żaden pancerzyk nie został. Mm, godzinka za nami, cztery trzysta. Ładny wynik, solidny wynik. Gdybym te wszystkie itemy sprzedał, no to na pewno, ale te wszystkie pancerzyki plus te czarny sobie zostawiam, no bo deliverka. Mm, I tutaj możecie tak, tak sobie zobaczyć, że jest godzina. Venerable same w sobie mają podstawowego dropa, ale do tego jeszcze musimy doliczyć tego guta. Musimy doliczyć tego preya. I mimo tego w godzinę zabiłem dwieście siedemdziesiąt jeden sztuk i tylko dwadzieścia trzy pancerze. To nie jest tak dużo. Patrząc na to, ile osób chodzi albo ile właśnie nie chodzi na girta, no to już mamy odpowiedź, dlaczego to jest tyle warte i dlaczego to tyle kosztuje, bo to za często ludzie nie chodzą na girta, no bo tam się expik za bardzo nie zgadza, a po drugie, no właśnie to jest to, że niby ten profit jest, ale z drugiej strony zachowasz to dla siebie albo sprzedasz i to masz ten wybór. Albo to sprzedajesz, albo zostawiasz dla siebie. Więc niekoniecznie to jest profitem, jeżeli to zostawiasz dla siebie, później to przemielisz na weekly. Ale to już wiadomo, zależy kto jak sobie to yy, widzi, patrzy i potem tym, potem tym zarządza. No i tyle. Tyle, tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Godzinka minęła. Resztę sobie pewnie rozegram tam we własnym zakresie poza, poza materiałem, ale myślę, że no tą ósemkę by się dało zamknąć, ale trzeba było, trzeba byłoby zrobić na pewno refila, bo nie wystarczyłoby mi kapa, chociaż tutaj się lepiej przygotowałem niż na ostatnim Mazoranie. Ten, kto oglądał, to wie, o co chodzi. Tutaj nie było żadnych ukrywanych rzeczy i, i tyle, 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 tyle. Tak to, tak to się ma. Jakbym dokończył pewnie około ósemki by się zakręciło w dwie godziny. Jakbym tam jeszcze posiedział do końca tych prey I tak, tak wszystko bym wybijał, dobijał, wszystko bym zbierał. Tyle. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapę, zostawcie suba, zostawcie komentarz. Wpadajcie na Kika, bo tam streamuję, robię jakieś weekly bounty czy jakieś inne aktywności S W czasem. Także wpadajcie tam i do następnego. Cześć, cześć.